Test sprawdzający wiedzę, a następnie kryzysowe sytuacje. To zadania, jakie czekały uczestników Mistrzostw Pierwszej Pomocy.
Emocje i tak są i one też przygotowują nas na stres, który być może będzie nam towarzyszył, kiedy trzeba będzie ratować ludzkie życie.
W budynku pozorowane sceny, podczas których aktorzy odgrywali role poszkodowanych.
Nie mogę oddychać.
Weszliśmy do pomieszczenia, była osoba, która piszczała w fartuchu. Była ona poparzona, poparzona cała twarz i część klatki piersiowej. Przenieśliśmy ją w bezpieczne miejsce, daliśmy hydrożele, które ochłodziły jej skórę przed poparzeniem. W międzyczasie osoba straciła przytomność, położyliśmy ją na plecach, zrobiliśmy pozycję boczną bezpieczną.
Dzisiejsza scenka polega na tym, że mamy dwie ciężarne, które są na baby showerze, no i sobie gadają frywolnie i tak dalej, śmieją się i w pewnym momencie dochodzi do zadławienia pączkiem. Tracimy przytomność, więc muszą nas uratować jak najszybciej.
Niezwykle ważna była umiejętność pracy w zespole oraz pod presją czasu.
Zawsze musimy dokonywać wszelkiego zabezpieczenia siebie, jak i otoczenia. Dodatkowo ułożenie pacjenta w pozycjach odpowiednich do właśnie sytuacji, zabezpieczeniem go przed dodatkowymi urazami, jak i same podaże leków.
Konkurencje znacznie różniły się od standardowego szkolenia z pierwszej pomocy. Dzięki temu młodzież biorąca w nich udział w przyszłości łatwiej poradzi sobie w podbramkowych sytuacjach. Karolina Urban, Kurier Opolski.